Mówi pan o wspieraniu polskiego rynku kapitałowego. Czy to znaczy, że w ramach O K I nie będzie można inwestować w akcje zagranicznych spółek i E T F-ów notowanych na zagranicznych giełdach?
Nie, my jesteśmy oczywiście, musimy przestrzegać, przestrzegać prawa. Wiemy, że e, polscy inwestorzy mają zdecydowaną skłonność do tego, aby lokować swój kapitał na rynku, na rynku w Warszawie, więc jeżeli tego kapitału będzie płynęło więcej, to również na, na giełdę w Warszawie będzie ten kapitał płynął szerszym strumieniem i myślę, że to jest bardzo, bardzo dobre. Jeżeli chodzi o ograniczenie dla rynków poza Unią Europejską, to trwają w tej chwili dyskusje w Europie, nie jest to żadną tajemnicą, dotyczące tego, że jeżeli pojawiają się rozwiązania wspierane podatkowo, no to powinny one być tak skonstruowane, aby wspierały europejską gospodarkę. O tym przecież wielokrotnie mówił Draghi, także w swoim słynnym raporcie.
No to nazwijmy rzecz po imieniu w takim razie, czyli inwestycje w ramach O K I tylko na rynku polskim.
Te, od, w tej chwili jesteśmy jeszcze przed etapem konsultacji. Musimy odpowiednio zważyć korzyści dla inwestorów i korzyści dla, dla, dla gospodarki.
Ale pan nie mówi nie temu pomysłowi.
Będziemy rozmawiać o wszystkich wariantach.